Witajcie spod gmachu Wojewódzkiej Miejskiej Biblioteki. Postanowiliśmy pokazać Wam filię biblioteki na terenie miasta Gorzowa. Dziś udamy się na filię numer 6 na ulicę Śląską. To jedziemy. Zapomniałam Wam powiedzieć, że do biblioteki postanowiłam udać się rowerem, a po drodze możecie podziwiać takie widoki. Jedźcie. Śląska 78, filia numer 6 za mną. A teraz za mną świeżo odremontowana droga oraz w tle stadion imienia Edwarda Jancarza, czyli jesteśmy na Zawarciu. Za chwilę zadzwonię, ponieważ wejście do biblioteki znajduje się w kamienicy. I aby tutaj wejść, należy zadzwonić pod odpowiedni numer. Także dzwonimy i wchodzimy, zobaczymy, co tam na nas czeka. Jestem w środku. Powiedzieć, że jest tu skromnie, to dobrze powiedzieć. Zobaczcie, co za mną, korytarz. Tak wchodzi się do biblioteki. Ja postaram się wejść, pokażę Wam, jak tu się wchodzi. Zwykła klatka schodowa. Idziemy, idziemy. A tu oto wejście do biblioteki. Zaraz wejdziemy, przekonamy się, kto tu pracuje i co nam powie o bibliotece. Dzień dobry! To jest właśnie środek filii numer 6, a panią Teresę poprosimy o kilka słów o bibliotece.
No filia już od lat tutaj istnieje ciągle w tym samym miejscu. Najstarsi mieszkańcy tutaj Zawarcia pamiętają tą filię na Śląskiej 78. W tej bibliotece jest 17,5 tysiąca książek w tej chwili na półce. Czytelnicy najczęściej korzystają z literatury polskiej, która się znajduje tutaj po tej stronie, i z literatury obcej również. Przychodzi tutaj średnio tak 20-30 osób. W skali roku jest to odwiedzin około 5 tysięcy, a wypożyczeń 15 tysięcy książek. Taka była statystyka za ostatnie lata mniej więcej.
Czytelnicy mają wybór wśród literatury polskiej, obcej. Mają tutaj takie stoliki, do których bezpośrednio mogą podejść i sobie coś tam wybrać, tak na szybko, to co najbardziej jest czytane. Filia wymaga remontu. To wejście tutaj do biblioteki no nie zachęca czytelników, a wręcz przestrasza, bo nie wiedzą, czego się mają tutaj spodziewać. Myślę, że wewnątrz no, trochę schludniej jest niż nasza klatka schodowa, ale czytelnicy tutaj ciągle odwiedzają tą filię. Są to mieszkańcy Zawarcia i nie tylko, przychodzą również mieszkańcy Gorzowa. Ostatnie zakupy są na bardzo niskim poziomie i to się odczuwa, ponieważ czytelnicy szukają nowych książek, bestsellerów, a my niestety nie możemy zapewnić im tych wszystkich tytułów, o które pytają. I na przykład ubiegły rok to był taki charakterystyczny, bo zakupiono tylko 48 egzemplarzy książek tutaj do tej filii. Czytelnicy są bardzo hojni czasami i coś nam przynoszą nowego, no to po prostu jest częściej wypożyczane. Stary księgozbiór, a jest go niemało tutaj, ogólnie jest tutaj 17 tysięcy woluminów. Jest w magazynie, może tam przejdziemy za chwilę i ja pokażę, jak wygląda magazyn. To jest magazyn książek, tych najstarszych. Ta część składa się tutaj z trzech takich małych pomieszczeń. Też taka część magazynowa, to jest zabudowana antresola. Tutaj się znajdują stare sprzęty w tej chwili. Tutaj, o proszę bardzo, jeszcze taki archaiczny lufcik zamykany na taki pręt. No to po prostu to jest <laughs> bardzo, bardzo archaiczne. Czytelnicy są zadowoleni nieskromnie powiem, z obsługi. Staramy się tutaj zapewnić jakieś książki do czytania dla czytelników w miarę swoich możliwości, ale naprawdę brakuje tych nowości i myślę, że to zadowolenie było dużo większe, gdyby tych nowości była wystarczająca ilość.
Tutaj? No ja wiem. No ale w tej bibliotece?
Nowości chyba.
Tak.
Nie, no mi się to podoba. Już tyle lat jest, chodzę i zawsze jestem zadowolona.
To jest pomieszczenie, gdzie tutaj wykonują się różne prace bibliotekarskie. Jest również niewielki księgozbiór czytelni. Tak, księgozbiór czytelni jest udostępniany, dlatego że nie ma potrzeby go trzymać na półce w bibliotece, niech ludzie korzystają. Ale to pomieszczenie posiada również toaletę, którą tutaj można zobaczyć. O, proszę bardzo, zamykana też na taki tutaj haczyk. Bardzo, bardzo nieduża, z takim lufcikiem. I zapraszam jeszcze do pomieszczenia czytelni naszej, bardzo skromnej. I tutaj również jest ekspozycja obrazów pani Teresy Ćmielewskiej, która co jakiś czas tam wymienia te obrazy.
Kierowniczka biblioteki pani Teresa powiedziała nam, że nowe wejście do biblioteki będzie się znajdować dosłownie tutaj za mną, także na pewno będzie wygodniej, lepiej i łatwiej dla czytelników i korzystających. Tymczasem zapraszamy do filii numer 6 i czekajcie na nasze kolejne relacje. Niebawem kolejne filie. Do zobaczenia. Pa!